Witam, panie pośle, a może już europośle, bo zbliżają się wybory do Parlamentu Europejskiego.
Witam pana, witam serdecznie państwa. Tak, rzeczywiście przedstawię warszawiakom i mieszkańcom okolic, bo w skład okręgu wchodzi osiem powiatów okolicznych, podwarszawskich. Przedstawię swoją kandydaturę. Myślę, że to bardzo dobra kandydatura. Jestem absolwentem Krajowej Szkoły Administracji Publicznej. No, jestem dobrze przygotowany do pracy w Parlamencie Europejskim. Odbyłem staż w Komisji Europejskiej jeszcze w momencie, kiedy, kiedy nie byliśmy członkiem Unii Europejskiej. Uczestniczyłem także w rozmowach akcesyjnych. No, władam biegle dwoma językami, które są językami roboczymi w Komisji Europejskiej. Myślę o francuskim i angielskim. Więc nie będę niemy w tej, w tej, w tym parlamencie. Będę mógł uczestniczyć w rozmowach tych oficjalnych, ale też w tych kuluarowych. One są bardzo istotne. Osoby, które niestety nie posługują się biegle językami, bardzo wiele tracą w, w Parlamencie Europejskim, a niestety takich europosłów, którzy dzisiaj pełnią swoje funkcje i nie mówią w, w językach obcych, jest bardzo wielu, więc ten aspekt także ma znaczenie. Ale oczywiście najważniejsza jest merytoryka i no, to moje wykształcenie, doświadczenie zawodowe. Przypomnę, pracowałem dziesięć lat w resortach gospodarczych, później prowadziłem też działalność gospodarczą, więc mam to doświadczenie takie łączone i w administracji, i w sektorze prywatnym. Rozumiem także przedsiębiorców.